Cześć, tu Michał. Zagrałem partię szachów. Zagrałem z przeciwnikiem z Indii. Ja 33. Partia była nie aż taka długa. Tempo to 10 minut plus 10 minut plus 0 sekund. Było 14 ruchów, czyli naprawdę malutko. I możemy przechodzić do partii. On zagrał E4. Bardzo dobry ruch, jak wszyscy wiecie. Ale ja zdecydowałem się na C6. To nie jest aż takie mocne, dlatego że to wiem, że chodzi o to, że na przykład po jakichś takich ruchach skoczkami czy tym można tu grać, ale na pewno o wiele lepsze by było teraz zagrać tu. Nie wiem, on zagra byle, on gdzieś tam zagra i ja odpalam D5. To by było na pewno silniejsze. Ale ja C6 i on skoczek F3. Nawet spoko, ten skoczek sobie stoi, ale teraz pozwolił mi dać D5 i ja posłałem D5. Bardzo mocne, no bo wiem, że jest bicie, bicie, ale po tym ja będę mógł jeszcze zagrać tu, kiedyś tam wyprowadzić sobie tutaj skoczka i tu dać pionkiem i będę miał lepszą. On zbił, ja odbiłem i on zagrał G5. To jest duży błąd, no bo skoczek w pojedynkę mi nic nie zrobi. Tak, jak taki skoczek by miał pokonać te wszystkie figury? To jest nierealne. To bym musiał po prostu jakoś nie umieć grać, by on musiał tu zbić, aby musiał odejść, bicie hetmana, wraca, bicie wieży. To jest nierealne. Ale co z tego? Więc ja myślałem, o, popełnił błąd, a to ja nie będę nic robił, tylko zagram sobie E5. E5 jest mocne, bo tu atakuje niebronionego skoczka i jednocześnie daje silnego pionka do centrum. I to, że go tu daje, to jeszcze mi daje, że będę mógł gońcami sobie wychodzić, skoczkami sobie powychodzić. I to jest fajne. Więc on zagrał B5, szach, to ja się zasłaniam skoczkiem na C6. Wyprowadzam skoczka i jednocześnie blokuję szach. Tylko problem jest taki, że daję go pod związanie. To jest malutki minus. On zagrał E2, to bardzo, bardzo słaby ruch, dlatego że podstawia skoczka. Bo ja teraz mogę po prostu najzwyklej w świecie zbić mu tego skoczka na G5. Ale ja popełniłem fatalny błąd i tego nie zbiłem, tylko zagrałem koniec E7.
Też z atakiem na skoczka, ale lepiej było go już zbić, a nie atakować. Więc on zbił, ja odbiłem. I on mi tu zbił pionka. Teraz jak zobaczcie, że nie można teraz tu bić, bo teraz jest związanie, więc teraz bić już nie można. Ale to też jest błąd bardzo duży, bicie tego, ogromny błąd, bo tu jest po prostu, bo po prostu F6 i wygrywamy skoczka, no bo F6 widełki mamy tutaj na hetmana i skoczka i wygrywamy skoczka. Ale ja zagrałem F6, tylko ja to zagrałem skoczkiem, a powinienem pionkiem. On zbił mi tego skoczka, co jest ogromnym błędem, dlatego, że po prostu nawet nie ma pola różnicy, nawet tu jest pole i tu, a pomiędzy tymi polami nic nie ma, a on i tak tak blisko stoi jego hetman obok mojego gońca i to podstawił. To ja zbiłem. I on zagrał C1, on zagrał D3, podstawił skoczka, bo jak tu zbiję, to nie można odbić, bo po odbiciu ja idę tu i wygrywam gońca. Nie, skoczka. Więc, ale ja szach, on tu, on D2, tu, tu, tu. Ja zbiłem na C1, ja mu tutaj zbiłem jego gońca. I teraz pozycja, zauważcie, ja mam taką mocną pozycję, ale mata jeszcze nie widać, no bo po biciu i tak ta wieża kontroluje tą linię, więc hetman tu nie grozi. A co jeszcze jest fajne, teraz nie trzeba bić tego, nie trzeba. Można zagrać tu, tutaj i jak tu zagrać, to stracić wieżę, fakt, ale wygrać hetmana, no bo tutaj robimy związanie, najlepsze jest bicie oczywiście i po biciu tym odchodzę, ale oddaję mu mojego hetmana za jego wieżę, co już mu się trochę bardziej opłaca. Ale on to zbił na C1, co też było bardzo dobrym ruchem, no bo tu już nadziei, komputer pokazuje, że to było bardzo dobre, no bo tu już nadziei nie ma. Jeszcze bardzo fajne by dla mnie było na przykład tu taka roszada i ustawienie tej wieży tutaj, no bo jakby ta wieża była tutaj, to bym mógł nawet tu grać ewentualnie, żeby po biciu było tu, Tu i nawet ewentualnie mogę oddać tego hetmana, ale jeszcze nie mam aż takiego na plusie, żeby to robić. Ale ja i tak roszada. Roszada bardzo spoko, ukrywam króla pod tymi trzema pionkami. Wieża tu jeszcze stoi, król bardzo mocny. Nie to co jego król, bo jego król po prostu nagi jest tutaj, po prostu tutaj, tu nie ma pionków, a te dwa pionki co one mu dadzą? Przecież i tak ja będę mu tu wchodził, będę zawsze mogę go tu zaszachować i on tu odchodzi, już nie ma nic. Ale on zagrał E1 i podstawił mata. Podstawił wieżę i podstawiając wieżę podstawił mata, dlatego że ja biję darmową wieżę i bijąc darmową wieżę jednocześnie daję mu mata. I tak się stało. Ja zbiłem tą wieżę, a on dostał mata. No i partia się właśnie tu skończyła matem. Ale jeszcze spójrzcie, partia miała aż 14 ruchów, ale ja przewagę już zyskałem, tu jeszcze nie, ale już w szóstym ruchu miałem dużą przewagę i z takiej pozycji za 5 ruchów dałem mata. W takiej pozycji. To wygląda jak pozycja, w której jeszcze partia może się toczyć nawet około 15 ruchów to wygląda. Ale mi to zajęło 5 jeszcze, 5 moich i 5 jego. A jeszcze zauważcie, tutaj był mat za 3 ruchy, ale to wygląda już matowo, ale nie aż tak, żeby już za 3. A najdziwniejsze było tutaj. On popełnia wielki błąd i ja biję z matem. I to była po prostu bardzo nietypowa partia. Nie, to było takie, gdzie on, nie wiem dlaczego on to podstawił. On ewentualnie powinien skoczkami tutaj czy tutaj wyskakiwać, żeby mieć jeszcze jakąś tam nadzieję, ale to już i tak małą. I jak on... I no i to by już było na tyle. Wbijajcie na kanał. Wbijajcie na kanał Michał 9 lat gra w szachy. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Nara.